Dobra. To jak odróżnić eksperta od fanatyka? Niestety w internecie głównie mamy fanatyków i ekspertów. Jakby taki podział, który po prostu może pokazać tak naprawdę nasze podejście do pewnych osób i jak unikać dezinformacji, jak po prostu łatwiej natrafić na osoby, które mają rzetelne podejście do nauki. Przede wszystkim fanatyk będzie używał języka sensacji i emocji, czyli będzie mówił, że mleko tuczy, mleko zabija, kawa zabija, kawa wywołuje nadciśnienie, albo z drugiej strony woda utleniona uzdrawia, witamina C leczy raka i tak dalej. <clears throat> Będzie używał różnych porównań bardzo prostych po to, żeby wywołać ludzi emocje. Będą na przykład zdjęcia właśnie te wcześniejsze, co Wam pokazałem, szczurów, które są chore, że to był efekt stosowania czegoś. Za to ekspert będzie używał języka specjalistycznego, przy tym będzie starał się wyjaśniać na chłopski rozum te wszystkie mechanizmy bez emocji, czyli po prostu obiektywnie, tak żeby nie wskazywać na to, czy coś jest białe albo czarne, tylko po prostu prawdę. Pokazywać zarówno wady i zalety. Fanatyk w dietetyce będzie propagował jeden system żywieniowy. Tylko keto, tylko wege, tylko dieta białkowa, tylko dieta Atkinsa i tak dalej. A tak naprawdę, jeśli chodzi o eksperta, no to pokazuje, że nie ma jednego idealnego systemu. Tak naprawdę zarówno można schudnąć, można zrobić masę na diecie ketogenicznej, choć wiadomo, będzie trudniej, ale dieta będzie ustalona przede wszystkim indywidualnie, dobrana pod daną osobę, pod jej czas, pod możliwości, pod to, czego ona oczekuje. No i taka dieta powinna być po prostu zbilansowana. A to bilansowanie będzie się odnosiło do wielu, wielu czynników. Fanatyk daje gotowe odpowiedzi, czyli od razu sypie z rękawa, co i jak, <laughs> jeśli chodzi o dietetyczne problemy. A tak naprawdę często się okazuje, że te powierzchowne problemy są bardziej skomplikowane, bo ekspert będzie wskazywał na potencjalne możliwości i drogi. Czyli tak naprawdę jeśli chodzi na przykład o jajka, to oczywiście może być tak, że zbyt duże spożycie jajek będzie nam powodowało wzrost cholesterolu, tego LDL, ale u niektórych osób zupełnie ten efekt może nie wystąpić, więc dlatego trzeba sobie testować, zrobić badania lipidogramu i zobaczyć w określonym spożyciu kwasów tłuszczowych nasyconych, jak reaguje nasz organizm. W zależności też od tego, czy jesteśmy na etapie budowania masy, czy redukcji, więc tak naprawdę no nie można powiedzieć, czy coś jest szkodliwe, czy nie, bez sprawdzenia.
Fanatyk jest pewny wiedzy zawsze, w każdym aspekcie, będzie bronił tego. Tak naprawdę ekspert nigdy nie jest pewien niczego, analizuje każdy przypadek, bo tak jak było z mlekiem. No, mleko ma ten potencjał oczywiście odchudzający, antyzapalny, no ale jeśli ktoś ma alergię na mleko, no to będzie wręcz odwrotnie, więc tak naprawdę każdy przypadek trzeba analizować. No i też dużo rzeczy może się zmieniać. Na przykład kiedyś ja polecałem BCAA, a po kilku lat badań niestety już teraz mniej polecam. Nie mówię, że nie całkowicie, ale no wszystko na to wskazuje, że lepiej polecać zwykłe białko WPC, czy bardziej zestaw po prostu aminokwasów rozgałęzionych. Dalej. Fanatyk będzie bardzo dużo mówił o skomplikowanych procesach, ale nie będzie tego wyjaśniał w klarowny sposób, czyli będzie używał wielu pojęć, które będą ładnie brzmieć, ale niekoniecznie będzie tego wyjaśniał, a tak naprawdę ekspert oczywiście też będzie mówił o tych samych procesach, ale w sposób bardzo prosty, tak żeby każda osoba mogła to zrozumieć, jak to po prostu działa. Więc jeśli chodzi o insulinoporność na przykład, no to przede wszystkim to jest stan zapalny komórki, ale przede wszystkim przeładowanie, ceramidy, diacylglicerole. To są właśnie pojęcia jakby takie skomplikowane. A po prostu ekspert nam powie, żeby po prostu się nie przejadać, żeby przede wszystkim deficyt kaloryczny tutaj nam pomagał w obniżaniu insulinoporności. No i cherry picking, czyli każdy fanatyk będzie szukał tutaj potwierdzenia swoich argumentów, nie będzie szukał prawdy, tylko tych badań, tych źródeł wiedzy, które będą potwierdzać jego tezę. Fanatyk czy ekspert będzie opierał się twardymi dowodami naukowymi, literaturą fachową, pokazywał, że tak naprawdę nie ma czasami jednoznacznej odpowiedzi, czasami potrzeba trochę czasu, na przykład w probiotykoterapii. No i tak mniej więcej to wygląda, więc fanatyk zawsze będzie ciekawszy, niestety. To jest osoba często kontrowersyjna, używająca wielu słów. Ekspert może być bardziej nudny, no bo on będzie mówił prawdę, a często prawda jest po prostu pośrodku. I to tyle.